Witam na kolejnym odcinku z Minecraft Pustynia. Michał jest u villagerów, ale dzisiaj taki film trochę pogadankowy.
Witam, witam. No witam, witam, yo, yo.
Ogólnie taki trochę film pogadankowy plus ważna rzecz, takie info jakby. Dawno tego filmu nie było, znaczy filmu, dawno filmu nie było tego typu. Był już chyba dwa albo trzy razy. To pierwsze pytanie, takie zasadnicze, czemu nie nagrywam Pet Simulatora? Bo takie było, żebym z kimś nagrał Pet Simulatora. Nie grałem jakby w Robloxa na tym kanale. Jakby Roblox jest niby fajną platformą do nagrywania, ale jakoś mi nie przypadł do gustu. Kolejne pytanie. Patrzę. Czemu że tak rzadko robię live'y? Powody są dwa. Jeden powód to potem będzie. A na razie taki powód to po prostu czasu nie mam. Jakby dopiero w wakacje będą streamy. Kiedy nagram nie Minecraft, tylko ten Shop Simulator, ten Shop Simulator? Czy jakoś tak. Raczej nie zamierzam, ale możliwe, że tak. Szukam dalej. Jakby komentarzy więcej nie było. Jakby no to i tak jest sporo, bo aż dwa tematy czy trzy były? Dwa chyba. I to takie dosyć zasadnicze. Nie, trzy były. Bo Pet Simulator, ten pizza i czemu live'y. Tak, to trzy. I ostatni taki bardzo ważny powód, dla którego nagrywam to Q&A. Michał już wie o tym jakby, no bo on tu ze mną siedzi.
No.
Tak poza odcinkami, że ogólnie seria, która jakby rozpoczęła Minecrafta, to był Minecraft Survival. Natomiast w starszych wersjach, ale jakby nigdy nie został skończony. To jest fakt. No jakby porzuciłem, jakby mam tamten świat, ale jakby straci dla mnie jakikolwiek sens. Czasu nie mam też zbytnio na nagrywanie. Dlatego jakby porzuciłem tamten projekt. Jakby dużo osób oglądało go, ale jakby nie mogłem go nagrywać w takim formacie jak te filmy. To jest drugie. I trzecie po prostu jakby, no nie oszukujmy się, Bedrock Edition nie jest taką jakąś mega mocną wersją Minecrafta do nagrywania. Dlatego to też ma jakiś związek z tym, ale nie główny. Ale tak, wracając do waszej, jakby nie patrzeć, drugiej ulubionej serii, ponieważ jakby z tej waszej kiedyś dawnej ulubionej serii filmy się dawno nie pojawiają, ponieważ jakby Nie pojawiałem się z powodu jednej rzeczy. Jakby nie mam czasu, to jest raz, jakby z jednej części, no bo to jest jakby połączone. Bo nie mam czasu, jakby nie mam chęci. Jakby nie wiadomo, czy będzie dalej kontynuacja jakby tej serii Minecraft Mega Projekt, bo jakby strasznie jakby mało osób to oglądało potem. Bo tam nawet po 18 wyświetleń, a tą serię, co teraz prowadzę z Michałem, bardzo dużo osób ogląda. Bo ponad 100 to jest dobry wynik. A po prostu jakby brak czasu na dalsze jakby postępowanie na tym świecie, budowa. To jest za dużo czasu poświęca. Można wrócić kiedyś.
No jak to się mówi? Ej, jak to się mówi, coś się kończy, coś się zaczyna.
Tak, taki pewny epizod się właśnie teraz kończy jakby właśnie z tym światem, bo poszedłem do szkoły średniej, to jakby nie jestem na miejscu, więc
Ja 5 minut.
skończyliśmy na tym, że jakiś etap się kończy, jakiś się zaczyna. To właśnie tak jak Michał wspomniał, że pewne etapy się kończą i się zaczynają. Ja teraz nawiązałem jakby współpracę, jak to nagrywam, jakby pewnie już tam mam bardzo dobry kontakt z nim. Już mam jakby ustalony termin. To raz, a dwa, no właśnie bardziej seria z Michałem jakby jest bardziej oglądalna. I właśnie szkoła średnia. To jest, myślę, przede wszystkim powód, czemu jakby seria nie jest kontynuowana. Poszedłem do szkoły średniej, jakby teraz jak to oglądacie, to już jest prawie 3 miesiące po tym, no 2 miesiące jak szkoła się zaczęła. Więc dosyć stare. No jakby szkoła średnia, no to wiadomo, więcej nauki, obowiązków. Dlatego jakby tu jeszcze mogę poprosić Michała, żeby cokolwiek zrobił na świecie, na przykład poawczył na farmie prochu, zbudował na przykład jakiś mościk taki, nawet prosty. No to ja mu przygotuję rzeczy, ale po prostu on jakby ma na miejscu wszystko. On też chodzi do szkoły średniej, ale jakby on poszedł na miejscu do szkoły. Nie ma daleko. Dlatego mu jest jakby łatwiej.
Ja po prostu jestem w szkole, do której dojeżdżam autobusem. Mam raptem 30 kilometrów, no i mam więcej tego czasu jednak. I przyjeżdżam do domu i sobie grać.
Ja mam o 15 km więcej. Tylko.
O ile?
O 15 km więcej do szkoły. W swojej miejscowości.
No, to
Tylko że takiej drogi, że niewygodnej. Dlatego takie jeżdżenie to wiecie, ja bym przyjeżdżał zmęczony, by nie miał czasu na nic jakby, bo trzeba było spać za chwilę.
No.
Tak, no po prostu przyjeżdżasz, odrabiasz lekcję i już nie ma dnia już. Praktycznie.
No.
Dlatego zostaje na razie ta seria z Michałem. Jako główna na kanale. Chodź Michał spać.
No jestem już u wieśniaków, możesz iść spać.
I po prostu jakby Michała jeszcze mogę o coś poprosić. Jakby on to zrobi, ja mu dam dostęp jakby... Nie, że mu dam dostęp, tylko po prostu mu odpalę serwer. Żeby on sobie mógł wbić. Pograć tam na przykład 2-3 godziny. Właśnie pobudować, porobić takie rzeczy, na które trochę mi szkoda czasu, bo jakby przyjeżdżam, montuję, muszę się jeszcze spakować na kilka rzeczy, zrobić jakichś prywatnych i jakby w piątek nagrywamy, więc tak trochę mało czasu jest w piątek, bo ja w piątek koło 17 będę przyjeżdżał zawsze, czy tam 30, ale tak dosyć późnych godzinach.
Mm.
I więc dosłownie nagrywamy odcinek 2, 3, z Phasmo pewnie 1 i z Minecrafta 2, albo na odwrót. Jakby montuję to przez całą noc, jakby niedzielę, jakby sobotę trochę przesypiam, ale jakby też mam z drugiej strony jakby swoją drużynę harcerską, do której należę już od 5 lat, więc jakby teraz awansowałem na ten najstarszy jakby stopień, tam gdzie już jakby potem już nic nie ma jakby. Po prostu są zuchowie, potem są druhowie i potem są wędrownicy, więc jestem w tych najstarszych. Jakby to też trochę czasu zabiera. Znaczy, że najczęściej będziemy wychodzić na weekendy, takie dłuższe. Dlatego ja jakby nie chcę pozostawiać tej serii tak bez odpowiedzi. Że była seria, dużo tam na świecie robiłem, a i nagle nie ma tej serii. Nagle po prostu było i nie ma. Dlatego nagrywam głównie ten film dla was, jakby to jest w połowie Q&A, bo jakby trochę od was było pytań i trochę jakby ode mnie, takich informacji dla tych osób, co oglądałem jakby cały czas kanał. A jakby nie porzucam kanału spokojnie. Michał by na to nie pozwolił.
Nie pozwoliłbym na to.
I jeszcze pewnie z kilka osób by się znalazło, które naprawdę by chciały, żebym dalej nagrywał.
Dlatego nie porzucam, ale jakby zawieszam na razie serię Mega Projekt oficjalnie. I jakby Minecraft Pustynia się stanie przez najbliższe kilka miesięcy główną serią. No przez kilka miesięcy, pewnie 3 do 4 maksymalnie. Bo jakby chcielibyśmy nagrywać właśnie z tym youtuberem, co nawiązałem współpracę. Dlatego jakby Minecraft Pustynia też się kiedyś skończy, ale to będzie jakby skończony etap. To nie będzie tak, że pozostawiona seria. Dlatego jakby ten film jakby ma wam przedstawić sytuację, w jakiej teraz jestem. Michał ma o tyle łatwiej, że jakby nawet nie musi jakby dojeżdżać autobusem teraz. W końcu. <laughs> Tak?
Znaczy jeszcze nie, ale już mam jakby zaczęte godziny.
No ale już jest bliżej niż dalej, niż był wcześniej.
No. To tak, to prawda. No ale z drugiej strony wiesz, trochę się nie opłaca jednak dojeżdżać na własny koszt, ponieważ na paliwo jeszcze więcej <laughs> pieniędzy idzie niż tak normalnie.
No tak.
Chyba że zrobimy tak jak w tamtym roku, tam koledzy nam z kolegami, w sensie, że będziemy co tydzień się zmieniali.
To już wiesz, już tam do ciebie to należy. A po prostu Michał ma jakby samochodem właśnie tak jeździ, nawet z kolegami, to by mu było łatwiej, bo jakby auto, wsiadasz do auta, jedziesz. I jesteś dosłownie te 30 km to nie wiem, tak w 15 minut? Coś takiego, co nie?
No, coś koło tego.
15.
Plus jeszcze jest więcej czasu, bo kończysz lekcję i możesz sobie od razu pojechać, a nie czekać na autobus.
No i nie trzeba czekać, dlatego Michał ma łatwiej o tyle. A ja też z drugiej strony mogę wam nawet jakby powiedzieć mój plan lekcji, że w piątek jakby mam praktyki. Dlatego też jakby będę zmęczony pewnie na tych filmach. A już w ogóle montując, to już w ogóle będę spał pewnie. Dlatego tam jakby jakość filmów sama sobie nie będzie gorsza, ale po prostu jakby montowanie może być jakby ociupinkę gorsze, jak do tej pory było w miarę dobrze, to będzie troszeczkę gorsza jakość. Aby pewnie dużo błędów będzie, więc nie zwracajcie na razie na to uwagi, bo trochę mało czasu jest jakby. Zwłaszcza, że jak wy pewnie to oglądacie, to jeszcze został się miesiąc do przerwy świątecznej, więc kolejne daily nas czeka. Pewnie z Minecraft nie wiadomo co jeszcze. Coś pewnie wymyślimy z Michałem, ale już mam pomysł, ale wam go nie zdradzę na razie. Chyba że wbijecie pod tym filmem ile, Michał? Polubień?
Mm. Mm.
Tak nie wiem, gdzieś koło 10, myślę.
No jak wbijecie koło 10, to wam zdradzimy w następnym filmie nazwy serii po tej Minecraft w pustyni. Ale ja już wiem, jaki mam pomysł na kolejną serię. Dlatego jakby myślę, że nie ma co przyciągać tego Q&A, bo powinno być króciutkie. I w tym czasie trochę wycięliśmy lasu. Jakby to jest jakby z tutaj Minecraft pustynia odcinek, ale jakby Q&A.
No ja sobie zrobiłem perpseta. Ja sobie zrobiłem perpseta i perpelytrę.
Tak, Michał ogarnął setę, ja ogarnąłem most. Dlatego żegnamy się, tylko nie wiem, gdzie jest Michał.
To ja jestem daleko, więc no.
Dobra, czyli ja się żegnam tutaj na moście. Tutaj pięknym, długim moście. Więc do zobaczenia w następnym filmie. Mam nadzieję, że będzie ciekawy.
Yo, yo, siem.